Wedy teraz. Dlaczego Wedy, pisma starożytnych Indii, są wciąż aktualne? W jaki sposób współczesny zachodni człowiek może czerpać z nich inspirację? Jak zastosować nauki Wed tu i teraz? Ten podcast, który jest projektem Akademii Wisznuizmu, odpowie na powyższe i wiele innych pytań, nad którymi zastanawia się współczesny poszukiwacz samorealizacji. Pojawią się tutaj rozważania nad takimi tematami jak reinkarnacja, śmierć, karma, joga, brahman, Bóg, dusza, moksza, samsara, atma i wiele, wiele innych. Będziemy się w tym opierać na pismach takich jak Bhagavad-gita, Śrimad Bhagavatam, Purany, Upanishady i tym podobnych klasycznych tekstach indyjskich. Zapraszamy.